When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut, poniedziałek, więc dzisiaj do Was przychodzę z kolejną dawką informacji. Wczoraj byłem u Majka na live streamie, był też Rafał Kiełbus, był też Bioniczny Kogut. Jak zawsze porozmawialiśmy sobie trochę o kryptowalutach, nie tylko o cukrze, o diecie ketogenicznej i tak dalej, i tak dalej. Zachęcali tutaj niektórzy na czacie, żeby się zainteresować tą dietą. Ja z dietami miałem już epizod w swoim życiu. No i wychodziło to jak najbardziej ok, ale u mnie jest albo jeden, albo zero, albo na maksa, albo nic, więc w tym momencie nie mam na to za bardzo czasu, więc jest zero. No i po prostu żywię się w miarę ok, ale nieważne. <laughs> Nie o tym temat. O czym dzisiaj? Delikatne przejrzenie na rynek. Pokażę Wam jedno narzędzie do Uniswapa, które podesłaliście mi wy. Przepraszam bardzo, nie pamiętam niku, imiona, nazwiska osoby, która mi to podesłała. Przejdziemy sobie przez Twittera sporo informacji. I na koniec jeszcze tylko słówko o spotkaniu, które będzie miało 25 września miejsce w Katowicach. Spotkanie oczywiście ludzi, którzy interesują się kryptowalutami. Otwarte dla każdego. Dobra, zaczniemy od rynku. Delikatne znowu odbicie, jak widzieliście. Mieliśmy fajne odbicie 10,5, spadek mocny, konsolka i teraz znowu jakaś świeca do góry, po prostu Bitcoin. Ktoś rzuci większą kasę w Bitcoina, w krypto i nagle świeca do góry, no i widzicie, Bitcoin mocno odbił, Ethereum razem z nim. <clears throat> No i cały tutaj rynek tych najlepszych kryptowalut też delikatnie ruszył. Natomiast teraz tak, odradzam w tym momencie osobiście przynajmniej handlowanie na jakichś shitcoinach, handel na farmach, chyba że ktoś ma dużo czasu i nerwów i oczywiście lubi kręcić kółeczka. O co chodzi z tym kręceniem kółeczek? Może teraz to powiem. Kręcenie kółek my to nazywamy po prostu zakup, szybki zakup i szybki sprzedaż kryptowaluty, na którym są duże wahania cenowe. Na tych właśnie farmowych tokenach, na tym kukurydzach i na innych była ostatnio bardzo duża zmienność ceny. I na przykład token kosztował 100 dolarów, za 5 minut kosztował 120 dolarów, a za 15 minut kosztował 80 dolarów. Kupujecie po 80, sprzedajecie po 120, czekacie, aż to spadnie, kupujecie, sprzedajecie, kupujecie, sprzedajecie, <clears throat> aż taka tendencja się zakończy, czyli aż cena już zacznie spadać i nie będzie chciała odbijać. To powinniście w tym momencie wyciągnąć swój wkład oczywiście wcześniej i tylko tym dodatkowym kapitałem się bawić i nim obracać. Oczywiście tak, no bo jak stracicie wszystko albo nie wiem 50%, no to i tak ten swój kapitał macie wyciągnięty, a bawicie się tylko tym, co jest zarobione przez Was. Więc żadnej filozofii w czymś, co zwiemy kręceniem kółeczek nie ma. Oczywiście najlepiej to robić teraz na Tronie, bo opłaty transakcyjne są małe. Jak widać, wczoraj widziałem akurat mieliśmy dość fajne opłaty, jeżeli chodzi na Ethereum, powiedzmy ok, a dzisiaj znowu podskoczyły, bo znowu rynek delikatnie jest na zielono. No i tak to wygląda niestety. <clears throat> Zobaczmy jeszcze w 24 godzinach, co najlepiej sobie radzi. Wrapped NXM i Nexus Mutual.
No widać chyba tu jakaś informacja mocno, mocna wyszła, bo nagle podskoczyły obydwie te pary z tym samym logiem. Tutaj osobiście nie wiem, o co chodzi, nie śledzę całego rynku, nie znam wszystkich projektów, także no przepraszam bardzo. Ampleforth 20% do góry i tak się tutaj to przedstawia. Tutaj jeszcze bardzo ważny wykres, jest to wykres dominacji Bitcoina i na niego warto sobie zawsze patrzeć pod kątem tego, do czego gracie. Bo jeżeli ten wykres dominacji Bitcoina, czyli tego, ile kapitału jest w Bitcoinie w stosunku do reszty rynku, jeżeli ten wykres spada, to w tym momencie altcoiny zyskują, bo więcej kapitału odpływa z Bitcoina i idzie do altcoinów. Jeżeli natomiast rośnie, tak jak tutaj, dominacja Bitcoina, w tym momencie oznacza to po prostu, że kapitał wraca do Bitcoina i ten Bitcoin powinien lepiej sobie radzić, jeżeli chodzi o cenę, a altcoiny powinny mocniej spadać. Także na to też zwracajcie uwagę właśnie, jak ten wykres dominacji Bitcoina się klaruje. Możecie go oczywiście znaleźć właśnie na TradingView btc.d, czyli Bitcoin Dominance. Wpisujecie sobie i wyświetla Wam się tutaj taki wykres. Jeżeli to nawet nie ma aż takiego przełożenia na świeczkach dziennych, że tak powiem, to znaczy na co dzień nie warto aż na to tak patrzeć, natomiast patrzeć długoterminowo, jak się rynek klaruje, w jakim jesteśmy obecnie trendzie. No widzicie tutaj, że od maja ta dominacja Bitcoina praktycznie spada cały czas. No i altcoiny też tam przez ten czas już dały sporo, sporo zarobić. Oczywiście, jeżeli ktoś tradował na altcoinach, także jest to faktycznie coś, co się sprawdza i warto ten wykres dominacji Bitcoina prześledzić sobie raz na jakiś czas. Z narzędzi, o których Wam chcę powiedzieć, no to jest oczywiście tutaj dextools, o którym już mówiłem wielokrotnie. Zaimplementowali tutaj wykres TradingView, więc możecie sobie rysować wykresy, świeczki, zmieniać i tak dalej, i tak dalej, co jest bardzo oczywiście fajne, bo wcześniej był problem z tym wykresem z Dextoolsa. I drugim takim narzędziem jest astrtools. Wy mi to podesłaliście właśnie. Astrtools też jest czymś podobnym właśnie do Dextoolsa, ale oprócz tego można ustawiać sobie alerty o whale'ach, że jakieś duże zlecenia lub no tak, duże zlecenia pojawiły się na jakiejś parze walutowej. Token Explorer, nowe listingi. Także dużo, dużo tych zabaw jest akurat i dużo tutaj rzeczy można sobie poustawiać. Tak samo pozmieniać świeczki, tutaj wyszukujecie jakieś tam tokeny, pary walutowe konkretne i tak dalej, i tak dalej. Podobnie właśnie jak na Dextoolsie. Oni mają też tutaj swój token, tego tokena jest maksymalny ile? 5 milionów, tak? A cyrkulacji są 3 miliony. <clears throat> Tak wygląda, jeżeli chodzi o ekonomię tego tokenu. Tutaj jest zapisana płynność na Uniswapie, także projekt przedstawia się bardzo ciekawie. Jest, jak widzicie, tutaj z nami na CoinGecko od 4 września. Na początku oczywiście był jakiś delikatny hype, wolumen teraz umarł, no i teraz znowu coś tam się dzieje i ta cena gdzieś się waha. All time low, nie tak, że tak powiem daleko, jesteśmy w połowie mniej więcej od ATH i all time low tego projektu, jeżeli chodzi o wycenę oczywiście na CoinGecko.
No i co tu dużo powiedzieć, 2 miliony market capu. Moje zdanie na temat projektu Astrotools i dextools jest takie, że te projekty mają rację bytu, są bardzo fajne, ale wtedy, kiedy właśnie jest duża płynność, dużo transakcji dokonuje się na Uniswapie, kiedy ten rynek był zahypowany na te wszystkie presale, nie presale i te wszystkie projekty, które powstawały na Ethereum i potrzebowaliśmy takiego narzędzia, żeby widzieć, jak się wykres klaruje na bieżąco po prostu, bo to były szybkie trady. Natomiast jeżeli ta bańka na tym minie, te zainteresowanie Uniswapem minie, no to takie projekty niestety nie będą miały większego zastosowania, bo nie będą po prostu potrzebne, tak? Tutaj jeszcze jest na dole, tutaj jeszcze są takie trzy membership passes, czyli trzy takie podejścia do tego, jak możecie sobie wykupić tutaj w późniejszym czasie właśnie dostęp do tego oprogramowania. Na razie jest darmowe i macie tutaj takie opcje, później będzie jakiś plan Pro i plan Elite, ale jeszcze tutaj nie mają napisane, co tam będzie się zawierało w tych planach. Podobnie oczywiście jak dextools i ich tam oferta. Także zobaczymy. Tutaj bardzo fajna informacja od Barbie Crypto DeFi Digin. Jest to opis wszystkich tych projektów Y-owych i nie tylko. Macie tu napisane właśnie YFII, czyli teraz DeFi Money, ile jest to projekt legitny, klon YFI z Dawidem Bay, Downey Wonem, bardzo wiele użytkowników z Chin tu jest, no i tak macie praktycznie każdy projekt wypisany. Są też jakieś scamy wypisane, są też jakieś Ponzi produkty i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo fajna ściągawka. Podrzucę Wam jak zawsze link w opisie filmu. Tam szukajcie zawsze informacji, które ja opisuję tutaj w filmie. I można się przyjrzeć tutaj projektom, tym właśnie Y-owym całym, które może macie gdzieś kupione i myślicie teraz, a co z nimi się dalej stanie? No chwilowy ten rozpęd w tych projektach minął, teraz znowu gdzieś tam wracamy, ale czy warto jeszcze te projekty trzymać? No jak macie na przykład ZZZ, czyli projekt, który jest po prostu Ponzi, schematem Ponziego, no to może lepiej się go pozbyć, jeżeli jeszcze coś jest warty. No a jeżeli macie jakiegoś, nie wiem, YFV, no to widzicie, no mają mieć jakieś produkty, a na razie żaden z nich nie jest live, czyli nie istnieje jeszcze, ale nie są to schematy Ponziego lub tam jakieś scamy od razu. Także bardzo fajna informacja. Kolejny projekt bZx. Jesteśmy znowu, aha, widzicie, znikła mi informacja. Gdzieś tu była informacja o tym, że tak, iToken Duplication Incident, mieli jakiś tam problem z podwójnym wydaniem tokenów, czy coś takiego. Tutaj jest to w raporcie wszystko opisane właśnie, zgodnie też z linkami, znaczy z kodem, gdzie tam był problem i tak dalej, i tak dalej. No i jak to napisali, jak to CZ zawsze mówił, funds are safe, nie? Czyli wasze fundusze są bezpieczne, nie bójcie się, wszystko jest już ok. Także jak ktoś miał ten token, to proszę się zainteresować tym, co się tutaj dzieje. A, tu jest ta informacja, że odkryliśmy ten błąd, Fundusze są oddane ludziom i tak dalej, i tak dalej. No i więcej informacji będzie podawanych u nich na Twitterze. Cena oczywiście przez to trochę spadła, nawet mocniej niż trochę, no bo jak projekt traci swoje pieniądze, tak jak mieliśmy z Balancerem, no to nie dziwne, żeby ten projekt się utrzymał, jeżeli chodzi o cenę danego tokenu, ale często właśnie na takich informacjach dobrze kupić dany token, na przykład tak sushi było, nie? Jak ten dev sprzedał, cena bardzo mocno spadła, no to jak wyłapaliście dołek, no to oczywiście można było szybko bardzo fajny procent sobie zgarnąć. Oczywiście pod warunkiem, że ten projekt jeszcze będzie żył po takiej informacji. No bZRX, jak widać, fundusze są oddane, czyli projekt dalej będzie funkcjonować, także jak ktoś na bieżąco śledził Twittera, to mógł pod takie wydarzenie sobie zagrać. Kolejna informacja, jeżeli tutaj chodzi o fanów CHZ, tego projektu Chilizz i tych tokenów fanowskich, no to jest tutaj informacja, że dla posiadaczy tych tokenów będą jakieś dodatkowe nagrody w najbliższych dniach tutaj udostępniane. Nie wiem dokładnie, na czym to ma polegać, ale informuję Was tylko, że jeżeli macie te tokeny, to warto się tym zainteresować. No i Chilizz też chce wejść w strefę DeFi'ów, też chce tego tortu troszkę uczknąć dla siebie po prostu i też tego tutaj gdzieś spróbować po prostu zaistnieć na rynku, ale jak tu sami napisali, nie są jeszcze gotowi. O Binance to nic nie chciałem powiedzieć, ale sobie zawsze gdzieś tam CZ mam otwartego, no bo on dużo rzeczy pisze i czasem idzie sobie zagrać pod te jego informacje. No i jeszcze tutaj informacja od Justina Sana, Tron for the win. Aplikacja eToro napisała, że w ostatnich 30 dniach Tron był najlepiej radzącym sobie projektem. Osobiście nie korzystałem z tego eToro nigdy. Wyświetlają się te reklamy wam pewnie też co drugi filmik po prostu. Tak, skipnij tą reklamę. Tak samo jak skipnąłeś akcję, co tam było Apple'a, Amazona, no nie wiadomo. Ciekawi mnie, czy ktoś z Was po prostu korzysta z tego, albo korzystał może z tego eToro całego i jak to w praktyce wygląda, czy na tym idzie zarobić, czy na tym nie idzie zarobić. Bardzo mnie zawsze ciekawią te takie aplikacje właśnie, czy to faktycznie działa, nie? No bo nie szukałem jakiejś szczególnie informacji, bo jakby nie lubię powierzać swoich pieniędzy innym osobom, wolę samemu dbać o własny kapitał, sam nim zarządzać i tak dalej. Nawet jak popełniam błąd, to mam pretensje tylko do siebie, a nie do kogoś innego, nie? Także dajcie znać, czy ktoś z Was może z tego korzystał. <clears throat> I ostatnia informacja, nie przedłużam dzisiaj za bardzo. Kamil Jarząbek, rozmawiałem z nim wczoraj albo przedwczoraj na Telegramie i nie obiecał, ale powiedział, że chętnie wpadnie na spotkanie, które będzie miało miejsce w Katowicach. Także możecie się tam Kamila też prawdopodobnie spotkać, także dwaj Kamile się spotkają. Mike powiedział, że nie jest pewien, czy da radę, bo on tam dzień później w Łodzi ma jakieś spotkanie.
Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, 25 września o godzinie 18 zaczynamy na ulicy Mariackiej spotkanie ludzi związanych z kryptowalutami i nie tylko oczywiście. Usiądziemy sobie przy piwku, pogadamy. Na ulicy Mariackiej <clears throat> nadal czekam na odpowiedź od dwóch lokali, po prostu związanych z rezerwacją, więc jeszcze tego lokalu Wam nie mogę podać, ale na pewno to będzie na tej ulicy. Data ustalona, godzina ustalona, także wszystkich chętnych oczywiście zapraszam i z partnerkami również, jak ktoś się tutaj zapytał mnie na Discordzie. Nie ma z tym oczywiście problemu. Jak się nie zanudzą rozmowami o kryptowalutach i o takich podobnych rzeczach, no to serdecznie oczywiście zapraszam. Dobra, także w tym materiale to już by było tyle. No i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć! Łapkę w górę zostawcie jeszcze.